Fenomenalny mecz. No, prawdziwa wisienka na torcie Pucharu Polskiego. Mam nadzieję, że czerpiecie tyle samo przyjemności z oglądania, co my z komentowania. No i w tym momencie ma Red Buffa, ma dostępny ultimate, rzuca się do przodu, N Z Q musi uważać, dash do tyłu, świetny Glacial Fissure powstrzymuje trzech zawodników, kolejny cios. No i Tantrum teraz musi uważać, jest na niskim poziomie zdrowia, nadchodzi Wodziak, to może być tragiczne, jest w tym momencie teleport od Arquela, Delord próbuje co może, lecz musi się wycofać, świetny kataklizm, lecz jest odpowiedź, jest Monsun, Tantrum cały czas żyje, pierwszą ofiarą jest Team Rock, Tantrum przeżył, to mogą być trzy kile, Wodziak nie ma już w tym momencie sztandaru.
O, jest teleport. Jeszcze kill!
Również zagrany The Culling przyjmuje te kule wszystkie Twitch, ale Lasku jest odgrodzony, zginie, pojawia się Bjergsen, zagrany od razu na niego Exos, Pon, czy przeżyje? Jest flash, z obu strony pytanie, jest tu sam, prawdopodobnie nie da rady ten Shock Blast, ale cóż za chłop, mata na maksymalnym zasięgu i dwa za jeden dla Samsung White, ale first blood dla T S M.
Calling zagrane, no i w tym momencie doskakuje Arquel Zonia ze strony Urbiego, Koi próbuje co może, musi się wycofać, świetny Glacial Fissure, ale Monster już dla przeciwników, skakuje Vayne, czy znajdzie pik, tak jest, pierwszą ofiarą jest Tristana, Team Rock w tym momencie chce walczyć, Flash, Glacial Fissure, dwa trupy z jednego sztandaru dla Wodziaka, będzie to triple kill i to jest teamfight Teamu Rock.
Dobry Glacial Fissure.
Dalej pójdą właśnie po nich, świetny Windwall, blokuje pole, Howling Gale dwie osoby, ale Acorn w tym momencie pojedynkuje się z trzema zawodnikami, interwencja blokuje, świetny Monster dla zawodników, Looper z powrotem doskakuje do Acorna, tak jest, jeszcze jeden strzał Death, w momencie kill dla niego, Dade próbuje swoich szans na macie.
Będzie w tym momencie wejście trzech zawodników, ponieważ bardzo ciasno się to zrobiło. Nevermove zabije w tym momencie Wild Support Carry. Świstek zajmie się Robem, a Stoki walczy o życie, lecz to jest walka nadaremna, ponieważ to jest triple kill.
Koi zegzostowany, ile tutaj ugra, no jest trzy trupy, Tantrum, może być kwadra, lecz jest powstrzymany przez Tabasco pokaże się z niesamowitym stylem, tak jest Baron dla kolejnego ciosu, zapłaci oczywiście za to życiem, w międzyczasie Koi zgarnia.
Tak! Tabasco zgarnia Barona! Koi cały czas puszuje!
No i w pewnym momencie Vayne nie daje sobie rady z tak Irelią, koniec serii, pójdzie po Nexus, czy zdąży Team Rock cofnąć?
Nadchodzi tutaj Delord na top lane, więc być może w końcu padnie jakieś zabójstwo i ten Maokai. No ale świetny hook!
Jest Death Sentence, przewidział tego flasza, dochodzi Wodziak i to jest drugi zgon dla Koja. Tabasco cały czas żyje w krzakach, pytanie czy zorientują się, kajtują, jest po złej stronie, ale cały czas żyje i nie zginie w tym teamfighcie. I pytanie czy kolejny cios pójdzie za ciosem, Urbi dostał ultimate, jest pierwszy, może być drugi, N Z Q nie żyje, double kill, Tantrum zajmie się w tym momencie Lucian i to jest ace dla kolejnego ciosu.